Czy w Dubaju rzeczywiście jest tak gorąco, że możesz gotować na zewnątrz bez użycia dodatkowego źródła ciepła? Podejście drugie.
One, two, go.
W poprzednim filmie pokazałam Wam, że tego typu filmy stały się bardzo popularne. Mój test pokazał, że nie da się tego zrobić. A może jednak? No dobra, może rzeczywiście. Więc zróbmy ten test o godzinie 17. I tym razem zróbmy go używając odrobinę oleju dla spotęgowania efektu.
I zostawiamy na godzinę. Ok, krzesło na bok. I zobaczmy. Gotowi? Dobra, to nie jest za bardzo gorące, ale spróbujmy. Czan, czan, czan. Nie będzie z tego jajecznicy. <laughs> Podejście numer 2 i z całą pewnością mogę stwierdzić, że ten cały test jajecznicy to jeden wielki bullshit.